Dzik jest dzik. Dzik. Dzik jest zły. Zły. Dzik, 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 dzik. Ma bardzo ostre kły. Kto
spotyka
Z okazji Dnia Kobiet życzymy zdrowia, szczęścia, pomarańczy i chcielibyśmy zaprosić na najbliższy mecz z Wieliczką, który się odbędzie w niedzielę o godzinie 17.
Na hali Globus.
Na hali Globus.
Przez twe oczy zielone, zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom zabrały
cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem.
Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Brawo! Jestem dziki, jestem dziki, to jest straszne, że jestem dziki. Jestem dziki.